Cześć, cześć kochani. Witam Was serdecznie w dzisiejszym odcinku krzyżówkowym, jak widzicie. Krzyżóweczki za 3 zł, 5 sztuk. Zostawiłam sobie po 5 literek. Wcześniej je drapałam. Mamy U i S. Wydrapałam po jednym wyrazie gdzieś tam. U i S. Tu jest S, U i tu jest S. L i E. Tu jest E, L, Ewa, jeden wyraz. Było W? Czy nie było? Nie było. Skąd ja... To jakaś pomyłka? Ajajaj. No pomyłka, no. Tak to jest. Z krzyżówkami. Dobra, L i E. B, L, A, T. Jest. A, L, B, A. Dobra, tu mamy dwa wyrazy. Czy jeszcze gdzieś jest L albo E? Nie widzę. Tu jest E. I H. Tu jest H. R było, ale C nie było. H jest tu. I co? R, K nie było. Z jest. Są trzy wyrazy. S było. 3, A, T, A. Dobra. I nie było, C nie było, D nie było, W nie było i D, L było, R było, ale D nie było. No okej, powiedzmy, że znalazłam trzy wyrazy. B, B, B.
Tutaj mamy U i V, U i V, O, C. D I L, D I L. Tu jest jeden wyraz. Ada, S, O, F, A. Drugi. D I L. R. R. Dwa wyrazy są, ale chyba nie widzę więcej. Tak, zdrapka jest pusta. Tutaj nam zostało do wydrapania K i Y. Tu jest Y, tu jest K. K, K i K, G i T, G i T, G i T, G i T, G. Tu jest T, tu O. W nie było. O, O, O i O. Niewiele nam to daje chyba. B i S. Czyli zdrapka jest pusta.
Tu zostało O i U. O, O, U, O. O i O i O. O. D i R. Jest jeden wyraz Ada. Tu było Z wcześniej. Tu jest R. Adonis. C. C. Zdrapka jest pusta. I ostatnia. Tu jest jeden wyraz Max. B i H. B i H. No nie widzę. Dwie litery i nie ma? T i P. T i P. Matko święta, jest P. Jedno? Szok. Tutaj jest D. D. O, tu jest jeszcze P. Ale K nie było. Tu jest D. E było. Coś kiepsko to widzę. SUT, zdrapka jest pusta. Podsumowując, na 5 zdrapeczek, 4 przegrane, 1 wygrana, tylko 3 złote. Nie, to nie ta. Wygrana jest ta BBB.
Tu są szata, blat i alba. A tu jeszcze widzę G, ale to nam nic nie zmieni, bo nie było I. Więc raczej są tutaj trzy wyrazy. Cztery. Ewa. E. A nie, bo W nie było, matko. A tu right? Nie. Dobra, trzy wyrazy. 3 złote, no na 15 zł wydane, 3 złote wygrane. Takie 3 złocisze nędzne. <laughs> Zaraz ktoś powie, nie, pieniądze nie są nędzne. No nie są nędzne, ale w porównaniu do 15 zł taka trochę nędza. <laughs> Kochani, <laughs> zapraszam Was do subskrypcji, komentarzy, lajków. Wesprzyjcie dobrym słowem. <laughs> Trzymajcie się. Zapraszam do następnego odcinka. Pa!